Witam widzowie, cześć! Co musimy dzisiaj zrobić? Podlać kwiaty i zrobić pranie, więc mega zapierdol. Mamy godzinę, która godzina? Nie wiem, bo nie mam zegarka. Szczęśliwi czasu nie liczą, tak to się mówi. Nie wiem, jak mnie słychać. Jeżeli mnie słychać dobrze, to nie wiem, bo to wszystko jest jeszcze testowane, więc zobaczymy. Trochę tych kwiatów jest do podlania i trochę prania też jest do zrobienia, więc trochę z tego będzie. W ogóle dobrze mnie widać? Dobrze mnie słychać? Halo? Nie wiem, bo te testuję ten mikrofon, który tu jest yy, i w ogóle wszystko, więc zobaczymy zaraz. Patrzcie, jaki mam setup. No, więc taki mamy profesjonalny setup. Teraz chyba chujowo mnie słychać, bo mówię do tyłu, ale to jest ten mikrofon, który kupiłem dziesięć lat temu, myśląc, że będę vlogerem. Yy, no i do tego ten statyw, który kupiłem za tysiąc złotych ostatnio. I muszę powiedzieć, że jest kurde całkiem świeży. Nie wiem, czy to widać. O kurde, moje stopy. Yy, nie tym razem. Mm, no ale no jest świeży, nie? W każdym razie tak fajnie się rusza i nie jest zrobiony z gówna, ale nie o to tu chodzi. Więc no, yy, mam trochę tych kwiatów do podlania. Tu są pierwsze, więc tak szybko damy sobie si, si. Trochę tu. Oj, ten dostał srogo. I w ogóle, patrzcie, jaki zajebisty kwiat. Wygląda, jakby to był jakiś pająk, nie? Fajny. Bardzo mi się podoba, jestem wielkim fanatykiem tego kwiata. Więc mu też tu trochę damy wody, żeby miał. I tu jeszcze jeden, więc Sasito. Więc mówiąc, że sporo mam tych kwiatów, to faktycznie nie kłamałem, bo patrzcie, tu jest kolejny. Ten bardzo fajny. Nie wiem, jak on się nazywa, kiedyś coś tam bardziej z nim się spoufalałem, ale naprawdę ten, ten mi też się podobał, ten zawsze był taki fresh. I to początek, bo tu jest jeden pod telewizorem, a tu jest dziesięć innych na parapecie i chyba jestem out of focus, bo to coś nie działa, a tutaj mamy dosyć mało miejsca, ale dobra, te też podlewamy. Nie wiem, na ile cokolwiek widać, co tutaj się dzieje, no ale wateruje, waterujemy te planty, jakby to powiedzieć po anglosasku, bo z tego, co wiem, jak się jest vlogerem, to się powinno tak wplatać angielskie słówka pomiędzy, bo nie można mówić zwyczajnie po polsku. Nie, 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 trzeba tutaj mówić, że zaraz zrobimy jakiś journaling czy coś, ale nie wiem, nie z tych rzeczy. My tutaj robimy proste rzeczy dla normalnych ludzi. Podlewanie kwiatów i potem pranie. Woo! W ogóle tutaj mam cały stack wody już odstanej, bo podobno odstaną wodą się lepiej podlewa kwiaty niż zwykłą taką prosto z kranu. Nie wiem, ale tak mi powiedziała moja mama, ona jest kwaci- kwiaciarą, więc jej ufamy. Więc teraz bierzemy kolejny stack stąd i lecimy dalej. Jeden parapet załatwiony, to pora na następny. Więc troszkę tutaj, dlatego... Troszkę dlatego, troszkę dlatego. Dobra, szczerze powiem wam, nie będę się tutaj poświęcał, żebym był widoczny w kadrze, więc yy, po prostu się odsunę, okej? Dzięki. I wstanę, ale nie będziecie mnie teraz widzieć, ale przecież kto tu przyszedł, żeby patrzeć na mnie, nie? Eee...
Dobra, więc podlany. Jeszcze ten tu. I klasa. Ale to nie wszystko. Bo tu na górze jest jeszcze jeden. Oh shit! Tak trochę niebezpiecznie tutaj jest. Ale ten też wodę dostanie. Jak jeszcze jesteśmy przy plantach górnych, to tutaj są planty górne parę jeszcze, to tak szysz. Trochę im damy. Planty i wcale nie jesteśmy w Krakowie, bo tutaj nadajemy ze słonecznego Poznania. Dobra, okej. Podlane. I jak mowa jeszcze o kwiatkach, no tutaj też są jakieś, trzeba je podlać. <laughs> Haha, dobra, nie, to był prank, w tej butelce nic nie ma, bo to jest jedynie tapeta i tego się nie podlewa. Ho, ho, nieźle. Ty, w ogóle patrzcie w to. Dostałem, e, znaczy dostałem, kupiłem płytę młodego Westa, nie? Fajna, co? O, nie działa. Dobra, rozjebany jest ten fokus, nie wiem używać tego aparatu. Nie, ale jest spoko, nie? Czuję się jak y, prawdziwy undergroundziarz. Płyta wysłana tydzień po premierze, ale patrzcie, jak podpisana profesjonalnie ręką, nie? Ręką? O, kliknij się. Ręką, nie? <laughs> Nie, to jest chyba wydrukowane, ale no tak czy siak y, spoko, nie? No, no i tu mamy kolejne trzy fajne kwiatki. Bardzo fajną mają doniczkę, ale nie, to, to nie, to nie o doniczce mowa, tylko o tych kwiatach. Co są za kwiaty dokładnie? Niestety wam nie powiem, bo się na takim czymś nie znam. Ja to jestem tylko od podlewania. Widać mnie? Is this recording even? A ta, nagrywa się, nie? Nagrywa się? Nagrywa się? Dobra. No to tu jeszcze są na ziemi jakieś do podlania. O kurde, temu tak dałem od serca. Ten jest trochę większy, to potrzebuje dużo. No i tutaj jakiś taki, oh my god. Też mu damy trochę. No i jeszcze tutaj mamy, teraz już tutaj poważny pokój, to już mój pokój. Więc to moje kwiatki, więc tego tutaj damy tak troszkę tu, z jednej strony, tej z drugiej, żeby z wszystkich był nawodniony. I tutaj podobny kwiatek, on też dostanie elegancko. Jeszcze tutaj dolejemy do końca, do tego, ale tu jest kurde ciasno, nie? Ja naprawdę, nie wiem, pytanie do wszystkich vlogerów. Krzysztof Gonciarz yy, i inni tego typu, Casey Neistat, Sara Cwalina. Jak wy to kurwa robicie, że wy się mieścicie yy, w kadrze zawsze? Może ja jestem za wysoki? Może to jest problem? Jak wy to robicie? Bo to jest, ja tak mam wrażenie, że tutaj już chcę nagrać te kwiaty, to one wszystkie są takie ciasne, to wszędzie jest tak ciasno, nie ma miejsca, nie wiem, o co chodzi. Kaktusik jeden. I tutaj taki mini plancik, mu też damy troszkę. O, tu jest jeszcze ta górna półka, tu też jest parę kwiatów. Tam generalnie to okno, które przed chwilą było, no to to okno, które dzisiaj było zaatakowane przez trzmiela. Kto był na streamie, ten wie, o czym mowa. Skurwysyn mi zniszczył dzisiaj humor przez cały dzień. Prawie mnie zabił, ale no udało się. Tu jeszcze tego kwiatka na górze. To już jest to bardziej znacząca sfera. Podlaliśmy, chyba jest okej. No dobra, to teraz idziemy w tą najgorszą sferę. Tu, gdzie naprawdę tych kwiatów no jest w chuj. Jak to się mawia. A kurwa, przejście nie da z tym tripodem. Więc patrz to. Więc pierwsze górnolotne. Tutaj jeden. Siup.
Tutaj drugi i tu paprotka. Weź tę paprotkę! Podlane. Więc ogólnie widzowie, skończyły się zestakowane e, butelki z wodą starą, więc teraz idziemy konewką podlewać. Tutaj mamy kolejne górnolotne kwiaty, więc to też... O kurde! No tu jest... Serio, w tym domu jest naprawdę niebezpiecznie. Nie wiem, czy nie widać, ale tu... Siup! Podlane. Siup! Kolejny. O kurwa! Siup! I jeszcze tego tutaj. Klasa! Chociaż zabawa to się chyba dopiero zaczyna tutaj, bo te kwiaty to są w ogóle na wysokościach totalnie. Nie wiem, czy tu nie trzeba mieć jakiegoś certyfikatu, żeby je podlewać. Yy, że można pracować na wysokościach, bo ja tutaj no czuję się, jakbym mógł zaraz odlecieć. Jeszcze ten ostatni. Wzium, sprawa załatwiona. Oh shit! No prawie rozjechałem wieszak. Dobra, no i tych tu jest sporo. Dlatego szybciorem je tak pyk. O cholera. Ale lepiej chyba... Lepiej, żeby kwiat był przelany, niż niedolany. O kurwa. No jesa! Czy jak ja tu usiądę, to mnie widać? Więc tutaj jeszcze mamy parę kwiatków. Szysz, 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 szysz. O kurwa. Ty w ogóle patrzcie na tego. Cebula. A napisane jest Beaucarnea recurvata. Kto się zna na kwiatach, napiszcie mi, czy to cebula, czy nie. Ale jak na razie podlana i lecimy z nią dalej. Dobra, udało się wszystko podlać, więc teraz jeszcze musimy zrobić pranie. I generalnie, czy to jest jakieś echo? Nie wiem w ogóle, czy ten vlog kiedyś wyjdzie. On jest taki scuffed, że to głowa mała. O, o, jestem w pełni focused. W ogóle chciałem sobie wypić Coca-Colę, ale okazało się, że Coca-Coli jednak nie ma. A czemu nie ma Coca-Coli? No bo wczoraj zdarzył się niefortunny incydent. Mianowicie włożyłem Coca-Colę do zamrażarki w godzinach porannych, bo przyszedłem dopiero co ze sklepu, kupiona, świeża, ciepła, no to mówię, dobra, szybko zamrożę, będzie troszkę schłodzona i sobie wypiję. No po czym co się stało? Wypiłem, ale oczywiście wypiłem tą, która była w lodówce, a o tej, która była w zamrażarce, zapomniałem. I potem nagle patrzę, kurde, coś za mało jest tej Coca-Coli w lodówce. No i potem patrzę i sobie przypomniałem, o kurwa, mówię tak, ja pierdolę, otwieram zamrażarkę, a tam normalnie taki burst wyskoczyło. Wszystko rzuciłem na Instagram, więc tam było dodatkowe info i dokładnie jak to wyglądało, no niestety niefortunny incydent. I tak straciłem butelkę Coca-Coli, a ona jest warta pięć złotych polskich, bo to już nie są tanie rzeczy. Coca-Cola jest tak teraz droga, że to kurwa przesada. Bardzo mnie to boli, no ale co zrobisz? Ja lubię pić Coca-Colę, dlatego sobie kupię tak czy siak. Jeżeli ktoś to ogląda z Coca-Coli, możecie zasponsorować transmisję na Twitch T V slash Lewus, albo kanał YouTube'owy lewuslol, albo TikTokowy. Jesteśmy otwarci na współpracę, w razie czego proszę kontaktować się z moim menadżerem Wojciechem Strykowskim. Pozdrawiam. Wow, trochę tego jest.
Więc, no to są te ubrania, które trzeba wziąć i chyba bym wybrał białe. Białe są skarpety, nie? Więc trzeba je jakoś tu rozdzielić. Tak zwana segregacja. Segregacja śmieci. W ogóle mam tyle ubrań. To tu, to tu, to nie jest białe. To nie jest białe, ale to już jest białe. O! Majtasy od Fraudstera. Majtasy Pablo Sabre. Macie to w Polsce? Macie? Mamy. Więc to, tu, tu. Jakaś biała koszula. Jeszcze więcej białego. Białe, białe, białe. Białe, białe. Nawet jakieś koszule, coś. Misbehave, te rzeczy. O, czyjeś brudne skarpety. Kurde, tyle jest białego. Chyba da radę, tak? Wystarczy? Eksperci od prania? Wygląda, jakby miało wystarczyć, nie? W ogóle odnośnie tych ubrań, tam tyle tych ubrań tu w tej szafie. Like, zobacz to, widzu. Tyle mam tych ubrań, to jest w ogóle początek tej szafy. A to nie wygląda, jakby to miało koniec. I w ogóle w niektórych już w ogóle nie chodzę, niektóre są takimi tej uselessem i tylko miejsce zajmują. Więc kurde, musiałbym chyba je jakoś to pozmieniać, nie wiem, nie? Może w końcu zrobimy przegląd tej szafy, który był obiecany na y, vlogu z room touru albo czegoś, który ma trzy lata chyba już. Więc może w końcu to zrobimy. E, też, no mógłbym chyba sprzedać, nie? Trochę rzeczy, sprzedać bardziej to rozdać, bo tam niektóre rzeczy są takie śmieci, chociaż niektóre są takie, co dostałem kiedyś, ja nigdy w tym nie chodzę. O, i w ogóle w międzyczasie znalazłem niedziałający kabel łączący iPhone'a i słuchawki. Legitnie y, co pół roku mniej więcej kupuję ten kabel za pięćdziesiąt złotych i go wymieniam, bo się co chwilę psuje, więc nie polecam. Nie wiem, czemu w iPhone'ie usunęli jacki. Największy błąd chyba, jaki został zrobiony. Błąd, nie wiem, z ich strony to pewnie whatever, ale mnie to denerwuje, nie? No i w ogóle ten aparat. Nie wiem, jak ktoś jest aparaciarzem, to to jest nagrywane Lumixem G osiemdziesiąt z Sigą szesnaście milimetrów. To jest cztery trzecie matryca. I w ogóle to, jest, to nie jest w ogóle szerokie. Ja bym musiał chyba szerszy sobie kupić ten obiektyw, żeby tak więcej było widać, nie? Zwłaszcza jak to jest tak ciasno. Jakąś taką, nie wiem, może dziesiątkę, dwunastkę, coś tego typu. Tak jak na iPhone'ie, żeby można tak chodzić, tak wszystko było szerokie, wiecie, o co chodzi? O, no i elegancko, nie? Zamykamy. No i teraz y, topowy problem, mianowicie tego, y, które y, płyn, do którego trzeba wrzucić. Mniej więcej wiem, ogarniam, ale żeby się upewnić, skonsultujmy to jeszcze z mamą. Więc szybki phone call. Moja supra lubi blow off.
Co tam?
Cześć, mam pytanie. Mianowicie chciałem zrobić pranie białych rzeczy i to wiem, proszek to mniej więcej ogarniam, który.
No. Ten zielony.
Tak, ten z zielonego dryngasa i go na lewą dziurkę, tak?
Na lewą, tak.
Dobra, a, y, a ten płyn to może być ten jakiś losowy, ten Perwoll tu?
Nie. <laughs> Zostaw, to jest...
Nie?
Jak, jak przeczytasz dobrze, to tam jest napisane, że to jest płyn do prania rzeczy sportowych, tak?
A, Dobra, widzę, jest napisane sport. Ja myślałem, że to jak A M G Mercedes, wiesz, chodzi o klasę, że szybciej się pierze. A to ten?
Ten, albo tam masz w szafce, w szufladzie masz dwa inne, takie mniejsze i zobacz sobie, zapach.
Dobra, nie, ten da radę. Ten da radę i ten, ten do środkowego, a proszek na lewo, tak? Dobra, a jeżeli chodzi o, o te drinksy tutaj na pralce, to jeden w prawo.
Tak, a teraz mi powiedz, co ty masz tam za rzeczy.
Białe skarpety, jakieś koszulki i majty.
Dobra, to teraz weź podnieś do góry ten zynks. Na temperaturę zjedź do czterdziestu.
Dobra.
Tak, i tu wirowanie zrób mniejsze.
Osiem stów? Więc tak, elegancko, nie widzowie? Lewo, wrzucamy proszek, kulturka. Teraz środkowa dziura. Wlewamy płyn. Siup. Zamykamy git, spoko. I klikamy start. Wow. Jasny gwint, teraz półtorej godziny czekania. O M G!